Cześć! Gdzie bezpiecznie ulokować pieniądze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Jeśli masz oszczędności i zastanawiasz się, gdzie je ulokować, to świetnie trafiłeś. Dziś porównamy trzy popularne formy inwestowania: złoto, akcje i kryptowaluty. Omówimy ich zalety, wady i podpowiem Ci, jak mądrze dywersyfikować portfel. Zostań do końca, bo pod koniec podzielę się moją strategią na ten rok. Ja nazywam się Anna Bednarczyk i od ponad dwudziestu lat zajmuję się inwestycjami. Złoto to bezpieczna przystań? Czyżby? Tak, złoto to klasyka inwestowania. Od setek lat jest traktowane jako bezpieczna przystań w czasach kryzysu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jego cena wzrosła o ponad czterdzieści procent w dolarach i o ponad czterdzieści jeden procent w złotówkach, co pokazuje, że inwestorzy nadal widzą w nim ochronę przed inflacją i niepewnością. Jakie są zalety złota, a jakie wady? Zalety złota to ochrona wartości kapitału przed inflacją. Jest to fizyczne aktywo, nikt go nie zhakuje. Działa dobrze w czasach kryzysu. A jakie są wady? Nie generuje pasywnego dochodu jak akcje czy kryptowaluty. Należy liczyć się z kosztami przechowywania i ewentualnej sprzedaży i w długim terminie złoto rośnie wolniej niż akcje. Kiedy warto inwestować w złoto? Kiedy boisz się recesji lub krachu na rynku. Gdy inflacja przyspiesza i tracisz siłę nabywczą. Jeśli chcesz zabezpieczyć część portfela w czymś namacalnym. Kolejne aktywo to akcje. Czy to nadal dobry wybór? Akcje od dziesięcioleci są jednym z najlepszych sposobów na budowanie bogactwa. Średnia roczna stopa zwrotu z indeksu S and P pięćset to około dwadzieścia procent z ostatnich dwudziestu lat, z ostatnich dziesięciu lat tak samo. Oczywiście są lata spadków, ale długoterminowo giełda zawsze idzie w górę. Zalety akcji? Możliwość wysokich zysków w długim terminie, dywidendy, pasywny dochód.
Inwestowanie w realne biznesy. A jakie są wady inwestowania w akcje? Ryzyko krachów giełdowych. Akcje wymagają analizy i śledzenia rynku, a wahania cen mogą być stresujące. Kiedy warto inwestować w akcje? Kiedy chcesz długoterminowego wzrostu majątku. Gdy masz czas i cierpliwość do inwestowania. Jeśli chcesz korzystać z dywidend. Trzecie aktywo to kryptowaluty. Ryzykowna szansa. Kryptowaluty to najbardziej ryzykowny, ale i potencjalnie najbardziej zyskowny rynek. Bitcoin w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnął A T H na poziomie ponad stu tysięcy dolarów. Teraz spadł, ale wciąż przyciąga inwestorów. Zalety kryptowalut: wysoki potencjał wzrostu, możliwość generowania pasywnego dochodu poprzez staking i DeFi, ograniczona podaż bitcoina. Bitcoin zwany jest cyfrowym złotem. Wady kryptowalut? Duża zmienność. Dziś plus pięćdziesiąt procent, jutro minus trzydzieści procent. Brak regulacji, ryzyko oszustw i haków. Wpływ decyzji rządów i ich regulacji na ceny. Kiedy warto inwestować w kryptowaluty? Jeśli rozumiesz technologię blockchain. Link do przewodnika po kryptowalutach w opisie tego filmu. Gdy jesteś gotowy zaakceptować duże ryzyko. Jeśli chcesz zdywersyfikować portfel o aktywa cyfrowe. Jak zdywersyfikować portfel? Strategii może być wiele. Każdy inwestor jest inny, ma inne cele i powinien dostosować strategię do swoich celów i do swojego profilu ryzyka. Przykładowa strategia, moja przykładowa strategia to czterdzieści procent akcji, stabilny wzrost, trzydzieści procent złoto, zabezpieczenie na trudne czasy, dwadzieścia procent kryptowaluty, wysoki potencjał zysku i dziesięć procent gotówka i obligacje, płynność i bezpieczeństwo. To co? Wiesz już, gdzie ulokować swoje pieniądze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Daj znać w komentarzach, jaki procent Twojego portfela stanowią akcje, jaki procent złoto, a jaki procent kryptowaluty. Jeśli chcesz więcej filmów o inwestowaniu, o pieniądzach, koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Do zobaczenia za tydzień.